Bardzo dobry wykład, uczy nas pokory. Proszę o więcej szczegółów na temat wejścia i wyjścia z rynku. Pozdrawiam. Wejście i wyjście z rynku. Po pierwsze, muszą być znane zasady, muszą być, musi być znane miejsce przed w ogóle wejściem. Gdzie wejdziemy, gdzie wyjdziemy. To muszą, to są żelazne zasady. To nie jest tak, że coś nam się wydaje i po prostu tam sobie wskoczymy na rynek, bo coś tam, bo rynek się ruszył. To jest, to jest droga do strat. Teraz, jeżeli chodzi o wyjście, czyli wejście muszą być spisane, określone zasady wejścia. Teraz, jeżeli chodzi o wyjście, mamy generalnie dwa sposoby. Albo musisz wiedzieć na samym początku już, gdzie wyjdziesz, czyli mieć określone T P. To jest jedna rzecz i absolutnie zawsze musi być to określone. Zawsze. Nie ma tutaj możliwości, że wchodzisz na rynek i nie masz określonego T P. Ono gdzieś musi być, dlatego że jeżeli nie masz tego, to tak naprawdę, tak naprawdę od strony matematycznej nie masz systemu, nie możesz sobie określić dobrego zysku do ryzyka. Druga sprawa to jest taka, czyli jedno wyjście to jest przez T P, które gdzieś jest ustawione z wymagań systemu, z, według zasad systemu. Drugie wejście to jest takie, yy, przepraszam, wyjście, drugi sposób wyjścia to jest taki, że po prostu patrzysz, że coś się dzieje na rynku i rynek powinien, o, powiem tak, i rynek na przykład yy, rysuje nowe szczyty, nowe dołki. Więc teraz zasada za- zarządzania pozycją jest taka, że jak rynek odjeżdża od nowego dołka, no to przestawiasz pod ten dołek. I przestawiasz pod ten dołek. I albo wyjdziesz tam, gdzie masz na początku założone, że masz wyjść, albo rynek się cofnie i jak przestawiłeś pod ten dołek, rynek sam ci zamknie. Rynek ci powie, w którym momencie masz wyjść. Ok? Czyli jedno wyjście może być ustawione wcześniej, ono powinno być znane. Drugie może wynikać z twoich zasad zarządzania pozycją, to znaczy z twoich w sensie systemu. Że robisz pewne rzeczy, albo na przykład nagle liczyłeś na to, że rynek powiedzmy zrobi osiemdziesiąt punktów w twoim kierunku. No i teraz jest powiedzmy pięćdziesiąt, a za godzinę są newsy. I teraz tak, no newsy mogą pójść, że tak powiem, w każdą stronę. Nie wiesz, w którą stronę pójdą. No to być może jest to moment do tego, żeby po prostu wyjść z rynku z pieniędzmi, które w tej chwili masz. Bo rynek zaczyna nagle się zawężać i po prostu widać, że płynność maleje, wszyscy czekają na to, co się za chwilę będzie działo. A ty nie wiesz, co się za chwilę będzie działo, więc być może po prostu jest to pięćdziesiąt i bezpiecznie już mamy wyjście z rynku. Czyli może być wyjście czasowe, może być wyjście w trakcie zlecenia, ale musi być bardzo dobry powód. To znaczy, ty masz znać ten powód wcześniej, bo generalnie chcę tutaj uniknąć sytuacji, w której po prostu wchodzisz na pałę, potem wychodzisz, bo już troszeczkę zarobiłeś, to już tam udało ci się skłónąć i po prostu już uciekasz, bo tak naprawdę kierują tobą emocje, bo rynek nagle ruszył się nie w tą stronę, co trzeba. Czyli mówię, że zawodowcy, profesjonaliści, oni mają po prostu, widzieli to tyle razy, że wiedzą, że w tym momencie tak, ale na przykład tutaj to już nie powinniśmy pozwolić mu, tu już on nie powinien niżej spaść. A jeżeli spadł, zamknął, no to po prostu my bierzemy swoje i czekamy na następną okazję.